Yy, siema, dzisiaj zagramy sobie w gierę, która jest przez przeglądarkę gry na grach kropka p l. Jest to giera Mini Atak, tak? No i jest ze mną.
Zawiszan piętnaście, gościnnie oczywiście.
No. Ten odcinek będzie na spontanie.
Hej.
Hm. Kazwowna ta giera. Wciśnij.
No, to fajne umiejętności są, no.
No. <laughs> Teraz daj mi wroga powodzenia, żołnierzu. Bania! Uhu. Od razu.
Ej kurde, co mi strzela?
Z tego będzie trochę odcinków, co?
Skubane. Wszystko.
Co, ja mam spację? O, na spacji jest granat i webshot. Nie masz już granatów? Kupię w sklepie. Taka reklama. Wciśnij R, aby przeładować. Okej. Wciskam. Masz specjalną umiejętność. Możesz włączyć tryb zwolnienia. O. No tu włączamy.
Po polskiemu masz?
Lol. No.
Ja mam po angielskiemu.
Eee. Strzelbeczkę.
Nie, spier... Sorry.
Bum. Twoja misja szkoleniowa została ukończona. Udało ci się przeżyć. Fajnie.
Wow.
Alright.
Ale banie wchodzą.
Pomijmy. Wycofaj się do miejsca, które oznaczono. Aha. Okej. Ty samouczka grasz? Miałeś na początku?
No.
No.
Już przyszedłem.
Fajna giera, co? <laughs> Grafa znaczy się. Nawet.
No, gra też spoko.
No. <laughs> Bum. Szkoda, że nie ma tego multiplayer. Fajnie by było.
No, ciekawe.
Okej, uwaga, granat.
Jak to sklep włącz?
<laughs> Whipshot. Uh. Headshot. Headshot.
A to jest w ogóle sklepik jakiś, czy nie?
Mm, chyba ją. Chyba jest, ale to dopiero po skończeniu misji. Kurde, ammo. Same banie lecą prawie.
Banie. Gra dość prosta.
Z pistolecika, jak kazwała. Okay.
Banie.
O, przeszedłem misję. Yeah.
Czekaj, ja też zaraz przejdę. Musisz ulepszać coś, czy nie? Bo mi tam...
Nie, na razie nie. O, teraz mam, no coś mi się...
Bo mi tam Orange coś mówił. Że można coś tam ulepszać. Ja nie wiem, o co chodzi. E. Typek.
Jeszcze mam kosiorę.
Hmm. Fajna gierka.
Piłę maszynową. <laughs>
<laughs> Można?
No.
No. To w, w tej grze chyba chodzi o to, żeby coś wykonywać i masz za tą kasę. Wycofaj się do miejsca, które zaznaczono. Okay. Hmm. Ciekawe. Ja się napiję. Okej. Wycofaj się do miejsca. No jeszcze.
Kupiłem sam piłę. <laughs>
Co kupiłeś?
Piłę.
Będziesz tnął. Powiadasz. Snajper. A fajnie, tak z boku widać niego <laughs> na lewo.
Tak. Dobra, robię kolejną misję.
Ojej.
Lubisz to?
Pieniądze. Pieniądze. M K dwa.
<laughs> Z piłą biegam.
Hmm, ulepsz. Hmm. <clears throat> Kup. Moc kup. Okej. Zostało mi dwa tysiące.
O kurde.
Granata kupię. I lecimy z misją. Zapomniałem wyłączyć dźwięków, żeby lepiej było nas słychać. Ale dobra. Bum! Od razu. Bum! Oj, schował się.
Nie. Ile to się... No i...
O fuck. Nowy rekrut, odblokuj. Odblokowałem coś. Zobaczymy co. A za banie masz więcej kasy, nie?
No. Ja już pięćdziesiąt bań strzeliłem.
<laughs>
Jakąś odznakę dostałem. Yeah.
Tu prawie same banie. Walę. Uwaga, granat. Weź. Idź mi stąd. <laughs> Ło. Ninja.
Hmm.
Ty, co mi biorą?
Lol, czas, dwadzieścia jeden sekund mam na coś. Ale nie wiem na co. To jest to. No chodź, chodź. Macie granat. Cześć. Dwa, jeden, koniec. Sobie szybko wszystkich chyba do miejsca. Okej.
Idę tam, gdzie on.
Hmm. A tu skakać nie można.
No.
<laughs>
O, kolejna misja.
O. Y, link do gry będzie w opisie, nie? Ja dam. Damy. Uuu, fuck, padnę. A nie.
Którą misję masz?
Drugą? No.
O, machine gun.
O, o. Alright. Come on, come on. Uff. Hu, hu. I fajne jest to jak zakończenie. <laughs> To jest po prostu boskie. Dźwięki wszystko wyciszyłem. Pum, baret. Co to jest ten baret? Jaki damage ma baret? Ja sobie kupię baret. Pancerz. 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 Ja chcę. Ja chcę.
Ja biegam z tą. Z...
Atak i szybkość i to.
I muszę jakiegoś bossa ubić.
O. Granatów trochę się kupi. Okej. Możemy jechać dalej. Następna misja. Trzecia misja.
To jest trochę dziwne, że te strzały tak wolno lecą.
A na E może spowolnić, nie?
No, no.
Co? Lol, jakiegoś grubasa muszę pewnie zabić. Co? Jakiś... Po ryju widać w bandanie.
Lol, on mi wyskoczył. Ty.
Wow. Gdzie mam tamtą broń?
Ziomek tam.
Kurde, przecież ją... Aha, mam, dobra. Dobra, sprawdzam broń. LOL! Chłopie! Jakiegoś bareta kupiłem, jeden ammo, nie? Walisz w banie i na hita koleś le leci. Czaisz to? Dobra, nie?
Mhm.
Oj, nie trafiłem. <laughs> Pum. Kapral, odblokuj. Odblokowałem znowu jakiegoś kaprala. Ty, synek.
Uwaga, uwaga. Bum, bania. Ty, ty, nie zapędzaj się tu. Bum, webshot. Double kill. Triple kill.
Lul, boss.
Quadra kill. Pentakill. Co to jest? Jakiś grubas, ty.
Też bijesz takiego siekierą biłeś?
No, takiego w czapę i... To jest boss chyba. Ile kasy? To jest mejka żołnierz. Będziemy wciąż...
Ja go w banie trafiłem, cześć?
O. <laughs>
Ej, można przeładowywać.
Oj, się nie nagrywało trochę. Ale wróciliśmy. Nie wiem, ile się nie nagrywało. Ale gdzieś tak około minuty. Pum, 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 pum. Okej, co ja bym chciał tu kupić sobie? Hmm.
Ja sobie M szesnaście kupuję.
Kupić. Kupić bym chciał sobie. Hmm. Co ja bym chciał sobie kupić? Dobre pytanie. A granatnika se kupię. Granatnik i jedziemy. Czwarta mm, czwarta misja i kupiłem granatnika.
I co to jest? Jakieś ziomki wybuchają, cześć?
Nieruchom piętnaście. Ro roboty jakieś. Też właśnie mam teraz. Pum!
piętnaście muszę ubić tych nobów.
Pum! What the fuck? Oni nawet jak się ich zabije, to wybuchają. Hmm. Come on. Wow. Pum. Jakiś Hitler mi tu biega. Sznela, sznela, Rose. Wow. Boom, headshot. Jak tam ci idzie, który level? Misja?
Dobrze, czwarta misja.
<laughs> Ja to samo.
To co tych wybuchowych muszę bić.
No, ja też.
Sześć już zabiłem.
piętnaście ja mam. Headshot. Praise rakiety heada? <laughs>
Lul, podryje mi się. Ziomek mi...
Czemu ja tu szedłem, jak tu nie miałem iść? Samochód da się... Lol, samochód da się wysadzić. <laughs> Nie.
Hmm. Pięć. Pierw idę tutaj. Fajna giera. Kozacka. Nie wybuchaj. Ten też rzuca jakieś granaty czy coś. Hmm. Bum. Bum. To jak creeper z Minecrafta. W K. Koleś jest jakiś zwariowany. Ja go nie rozumiem. No jak to nie dostał? No. O fuck. O, apteczka. Idziemy.
Jeszcze jeden.
Ja też. Nie, mam dwanaście, a piętnaście.
A ja mam czternaście i nie mogę jeszcze jednego znaleźć.
Oni sami chyba przybiegają, co?
No nie chcę przybiec. Gnomie.
To szukaj.
Jest.
O, u mnie już biegną.
Dobra, jest, wygrałem. Lubisz to.
Ja już mam piętnaście. Okej, skończyłem. No tak jeszcze z dwie rundy i będzie koniec, nie?
Alright.
Odcinka.
Mission.
Takiego spon- na spontanie. Hmm, bomby jakieś muszę. Idę do sklepu. Granaty nie używałem. Pum, pum, pum. O, zbieram sobie na to M dwa zero dwa A jeden. Lol. Hm. Może być dobre. Bo da to mizer. Nie wiem. Misja piąta zaczynam, a ty?
Ja tak samo. Muszę cztery bomby rozbroić.
Ale spo... Ile rozbroiłeś?
Jedną na razie.
Hmm, ja też. Lol, boss jakiś z karabinem maszynowym tam biega.
O, to to jest za łeb. Łeba jest.
Lol, ile typów. Bym wiedział, że są bossy, to bym wziął moją spluwę, co na hita bierze. Na bossa pewnie na dwa albo trzy, nie wiem.
I tak sobie.
<laughs> Się zlękłem.
Nie, nie biegnij tu z bossem, proszę. No, fuck.
Plantuj pakę.
Jak zleciał. Bum. O fuck, ale zes. Bum. Apteczkę proszę. O, mam. Dwie apteczki akurat.
I żal, ten ziomek może skakać.
Jedna, druga. Już prawie całe H P. Okej. Okay. Pum. O, ile masz bomb?
Trzy.
Hmm. Ja dwie.
No i żal teraz wracać.
A ile musisz? Cztery?
No jeszcze trzymam.
Webshot. Double kill. Triple kill. Quadra kill. Czy będzie penta? Pentakill. Alright. Uhuhu. Samochód. Co chwilę ta sama mapa, czy mi się wydaje. Hmm.
To już nie jest to samo.
Ja mam tą samą.
Jak ja lubię to spowolnienie czasu, taka zwała jest.
Okej. No. Ty dźgają mnie tu.
Ziomki wybiegają i sami na banie się wlatują.
Ten mnie tu dźgał. Hm. Jeszcze mnie dźgają.
No, to winner. Ja już wygrałem tą misję. Prosto.
Dobra, przejdziemy tą misję i będę kończył odcinek. Następny będzie pewnie za niedługo, bo fajna giera.
Aha.
Pewnie będziemy grali znowu z Zawiszanem, nie?
Tak.
<laughs> Spowolna. Mogę zrobić serię z, z gier kropka p l. Jakieś się znajdzie. Ty! Ten Hitler. Jak jakimiś bombami.
Co?
Ten Hitler taki czerwony, co bombami rzuca czy czymś. No i dobra, przeszliśmy tą misję i... No i co? No i zobaczymy, czy można kupić broń. Jak będzie można, to kupimy i się żegnamy. No i nie można, bo ta broń kosztuje osiem tysięcy, a mamy tysiąc trzysta.
Ja tam już jadę kolejną misję. Ciągła ta gra.
No to... Mm, ja się z wami żegnam. No. To na razie.